Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię.
Pokój i dobro. W języku polskim słowo stwarzać ma wiele znaczeń. Mówimy chociażby o tym, że artysta stworzył dzieło sztuki. Mówimy o tym, że rodzice stwarzają swoim dzieciom dobre środowisko wychowawcze, a jedni drugim bardzo często stwarzamy problemy. W języku hebrajskim jest inaczej. Czasownik bara, który oznacza właśnie stwarzać, jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla Boga. Nigdy nie opisuje działania człowieka. Bo stworzenie jest czymś zupełnie innym niż jakikolwiek akt ludzki. Stworzenie jest czymś, czego tak naprawdę nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Stworzenie, można powiedzieć, stanowi granicę naszego myślenia, naszego intelektu. To jest niezwykle ważne, żeby to zrozumieć, ponieważ chroni nas przed pewnymi nieuprawnionymi analogiami do działania ludzkiego. Wiele pytań, które ludzie zadają, jak chociażby a co było przed stworzeniem, albo kto stworzył Boga, czy na przykład a czy świat nie mógł stworzyć się sam przez siebie, pokazuje, że ci, którzy stawiają te pytania, nie rozumieją pojęć, których używają. Gdyby dobrze to zrozumieć, to zobaczyliby, że pytanie o to, choćby kto stworzył Boga, ma tyle sensu, ile pytanie o to, jaki jest kolor dźwięku trąbki. Nie możemy myśleć o stworzeniu przez takie proste analogie z działaniem człowieka. Ale to hebrajskie słowo bara, które oznacza stwarzać, ma też inne znaczenie. Ograniczać, ciąć. I to pokazuje nam, na czym w pewnym sensie polega akt stwórczy Boga. Bóg jest wszystkim. Jest jedynym bytem, który istnieje sam przez się, który sam w sobie jest istnieniem. Akt stworzenia jest pewnym aktem samoograniczenia się Boga. Bóg musi się niejako wycofać po to, żeby stworzyć miejsce dla swojego stworzenia. Używając bardzo niedoskonałej analogii, możemy powiedzieć, że jest to jak morze, które musi się cofnąć po to, aby mógł ukazać się ląd stały. Dlaczego to jest ważne? Otóż dlatego, że pokazuje nam, że Bóg od samego początku daje światu wolność. Bóg godzi się na to, aby zaistniało coś innego niż On sam. Coś, co z natury będzie niedoskonałe, bo tylko Bóg jest doskonały.
Ale ten akt jest znowu przejawem Bożej miłości. Jest on jak rodzic, znów niedoskonała analogia, który daje swojemu dziecku wolność jako przestrzeń do rozwoju. Rodzic, który ciągle będzie łyżeczką karmił swoje dziecko, nie pozwoli mu się rozwinąć. Pewnie, że jak małemu dziecku pozwolimy jeść samemu, to zostanie bałagan. Ale będzie ono mogło wzrastać, rozwijać się, a dzięki temu bardziej kochać. Nie dziwmy się więc, że w naszym świecie jest dużo bałaganu. Jest, bo jest on światem niedoskonałym, ale jest światem, który dzięki tej wolności jest zdolny, by istniała w nim miłość. To pojęcie Bożej wolności, którą nam daje w stworzeniu, jest bardzo ważne, bo chroni nas przed myśleniem o Bogu, jak gdyby był naszym rywalem. Filozof Nietzsche mówił o tym, że Bóg musi umrzeć po to, żeby człowiek mógł żyć. Tak jakby trzeba było Bogu tę wolność wyszarpać. Nie. Akt stworzenia pokazuje nam, że Bóg od początku dał nam tę wolność. Nie musisz swoimi grzechami udowadniać sobie, że możesz, że jesteś wolny. Przeciwnie, to, że możesz, znaczy, że możesz również w swojej wolności odpowiadać miłością na tę miłość, która Ciebie stworzyła.